Rolnicy czekają na pomoc suszową za 24 rok, i tutaj pytanie, kiedy ruszy nabór wniosków i jak to ma wyglądać? Obecnie czekamy na wejście w życie rozporządzenia umożliwiającego wypłatę nam takich płatności. Pierwotny termin, który mieliśmy założony, że nabór. Od momentu wejścia w życie rozporządzenia do 10 kwietnia będzie trwał nabór przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wniosków. Następnie, po analizie, czy suma, o którą ubiegają się rolnicy, mieści się w kopercie finansowej rozpoczęcia wypłaty, bądź jeżeli przekracza kopertę finansową, to będziemy zastosowali współczynnik korygujący. Więc myślę, że najbliższe dni i miesiąc kwiecień to, będą, to będzie ten czas, kiedy rolnicy już będą po złożeniu wniosków i rozpoczniemy wypłatę środków. Dobrze, ale pomoc suszowa, ale także yy, ulgi w podatku rolnym yy, i pomoc dla tych rolników, którzy tam yy, ucierpieli podczas powodzi, tak? Czyli to wszystko ben, będzie raczej kwiecień. Tak, mówię o kwietnie o zakończeniu naboru. Też, też pragnę powiedzieć, że te zasady przyznawania pomocy będą zbliżone do pomocy w latach ubiegłych, to znaczy rolnicy, którzy są skorzystać z pomocy do hektara suszowej, to muszą mieć straty w gospodarstwie powyżej 30% średnioletniej produkcji rolniczej i wtedy otrzymają trzy stawki płatności od tysiąca przez 2 do, do 3000 tysięcy złotych. Natomiast jeżeli chodzi o pomoc dla rodzin rolniczych, to też mamy tam kilka warunków. Jeden z nich jest taki, żeby osoba z gospodarstwa prowadziła działalność rolniczą i była zarejestrowanym producentem rolnym i te szkody w rolnictwie wynosiły co najmniej 15% średniorocznej produkcji roślinnej i też ważną rzeczą jest, o której jeszcze nie wspominałem wcześniej, ale tak jak co roku robiliśmy korekty płatności z powodu braku posiadania polisy ubezpieczeniowej upraw w plonie głównym, to brak tej polisy nie będzie powodował obniżenia płatności w zakresie płatności dla rodzin, poszkodowanych rodzin rolniczych. Bo rozumiem, że w pomocy suszowej to już w tej takiej od 30% to trzeba tą połowę mieć ubezpieczoną. Tak jest. Tak, to są zasady, które były w latach ubiegłych, natomiast to tej w pomocy dla rodzin ta zasada nie będzie obowiązywała. Dobrze, a jeszcze chciałam dopytać o tą pomoc suszową, bo czy to jest tak, że rolników coś wyklucza z tej pomocy suszowej? Chodzi mi na przykład, ubiegali się o przymrozki, o, o pomoc przymrozkową, ubiegali się o pomoc powodziową. Wyklucza ich to z tej pomocy suszowej, czy nie? Tak, w projekcie rozporządzenia jest taki zapis, że, że to wyklucza z otrzymania wsparcia w ramach tej pomocy.